Taki na przykład Andrzej Lepper, świętej pamięci. To była poważna inwestycja polityczna. Sylwetka pana Andrzeja Leppera była budowana przez lata. Przez lata. To i jeszcze Lech Wałęsa brał w tym udział, ponieważ pierwszy zapraszał do kancelarii Andrzeja Leppera, a więc go wyciągał z niebytu politycznego w górę. To trwało lata. Nieboszczyk Lepper miał też talent wybitny, oryginalny, prawda? I był, że tak powiem, solidną y, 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 postacią. Był kimś, w kogo, w kogo inwestowanie polityczne i bezpieczniackie miało sens. I były na to lata. A teraz pośpiech i zobaczcie, operacja Stonoga jest y, y, na granicy groteski. Bo jest mało czasu. Bo jest mało czasu, bo oni nie mają dziesięciu lat, żeby wypromować pana Stonogę na trybuna ludowego. I w związku z tym wykonują pewne pospieszne ruchy i to jest na granicy, na granicy groteski. Używam tego porównania, dlatego że widać, że pan Stonoga jest wprowadzany w tym samym, że tak powiem, segmencie, czy w jakoś podobnym, zbliżonym. To jest zresztą nieprzypadkowe, że pan Stonoga pracował dla Samoobrony przez jakiś czas. Podobnie